Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wyglądają pomidorki. Trochę miałem przygód w tym roku z moimi pomidorami. Mianowicie konstrukcja, którą robiłem, na której wieszałem linki stalowe, nie wytrzymała i po powrocie z urlopu praktycznie leżały pomidory na ziemi. Część krzaków nie dało się uratować, część udało się uratować. Także trzeba było przyjąć system standardowy, czyli palikowanie. Także no mi się nie spisał system na konstrukcji z dużą linką po drodze, czyli mamy do góry gdzieś tam jakąś lineczkę i od tego odchodzące sznurki. Przy dużych wiatrach u nas dość mocno wieje. Efekt był taki, że poopadały mi pomidory, część się faktycznie połamała. Odmiana, którą tutaj widzimy, to jest odmiana Czarny Książę. Jest to bardzo wysoki pomidor. Słuchajcie, patrzcie to. Około 1,80 m, gdzie przy tej dużej wysokości ma cały czas pomidory, które się zawiązują i będzie z tego owoc. Na szczęście tutaj jest ta konstrukcja od winogrona, więc ma na czym się podpierać. I faktycznie gałązki sobie leżą na tym. Natomiast generalnie tak miałbym problem. Odmiana też bardzo plenna, bo tych owoców jest dużo, było dużo, część pozdejmowałem. Także to jest Czarny Książe. Tu mamy dyniole z tych dużych dyń. Na razie jakoś super duże one nie są, ale to jeszcze przyjdzie na nie czas też. Obok mamy odmianę Saint Pierre. I one również, tak jak wszystkie moje, były trochę sfatygowane. To jest taki zwykły pomidorek, będzie czerwony. Ładny. Jeszcze widać, że muszą nabrać sporo kolorków. No, kilka krzaków na szczęście też przetrwało. Nie ma tragedii. Papryka zaczyna sobie fajnie dochodzić. To jest drugi zbiór. Już zaczyna się czerwienić. Cukinię cały czas zbieramy. Także w tym roku cukinii jest naprawdę sporo. Widać, że te sztuki cały czas sobie rosną. Cały czas z nich jest tutaj coś dobrego. Kolejne pomidorki, jakie mamy, to jest bawole serce.
Nie wiem, czy widać, że to jest serce, ale to jest bawole serce odmiana. A mamy bardziej dojrzałe sztuki. Kolejnym pomidorkiem jest pomidor Adonis, czyli taki sobie standardowy pomidorek, czerwoniutki, bez żadnych wydziwnień kolorystycznych. Następny to jest malinowy. Nabierają sobie fajnie kolorków. Pomidor odmiany Suraya, czyli taki na koncentraty. I zwróćcie uwagę, że tych pomidorków tutaj jest faktycznie bardzo dużo i dużo jest dojrzałych. Tylko no tak jak mówiłem, konstrukcja padła. O, zobaczcie, jak ona się wygięła. Chociaż teraz jest mniej wygięta niż była wcześniej, dlatego że te sznurki, które są do niej przymocowane, widzicie, jak padły, a były jeszcze bardziej. A tylko dlatego, że teraz nie są tak mocno, ponieważ pomidory dostały swoje paliczki i konstrukcja jest odciążona. Zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.